Witam Was serdecznie na channelingu na maj dwa dwadzieścia cztery. Będzie dziwnie, będzie crazy, będzie bardzo dziwnie. Jeżeli masz na to ochotę, to zostań ze mną. Ci opowiem, jakie dostałam informacje. Kochani, a witam Was serdecznie na moim kanale Świat Maui Renesans Duszy. Mieliśmy znowu a, wizytę z najwyższej półki. Energia Chrystusowa się znowu pojawiła. No, jakiś kanał się otworzył tutaj, ale okej, dobra. Słuchajcie, informacje na maj są światowe. Nie mam na razie informacji e, takich konkretnych dla Was na Wasz dzień codzienny. One przyjdą ze znakami zodjaku. To jest energia globalna dla świata. Informacje są takie, że zostały pokazane, że zachodnia część Europy. Pytanie teraz, do czego Ty się czujesz przywiązany? Czujesz się, że należysz do wschodniej Europy czy do zachodniej? A to jest bardzo, bardzo ważne pytanie, do którego wrócę i możesz już teraz się zastanowić, czujesz się bardziej zachodnioeuropejczykiem czy wschodnioeuropejczykiem? Bo to jest ważne, to może być ważne do tego, co przeżyjesz w maju, dobrze? Czy co będziesz odbierać w maju. E, więc zachodnia Europa y, będzie sfrustrowana, bo dziwne rzeczy się będą działy, które nie będą niezrozumiałe, będą ciągłe jakimś ciągłym zagrożeniem, będzie ciągłe uczucie zagrożenia. E, jakby europejskie kraje miały takie uczucie, że z wszystkich stron są zagrożeni. Nie ma, że tylko ze wschodu, czy tylko, nie wiem, z południa, tak? Tylko jakby uczucie, że z wszystkich stron. I w maju przyjdzie to zagrożenie z góry. Mnie to zostało pokazane i ja tak z tego wyniosłam, że to są znowu piaski Sahary, ale w ogromnych ilościach, w ogromnych ilościach. I te piaski Sahary, e, no wszystko było pomarańczowe, wszystko. Ludzie byli pomarańczowi, domy, ulice, rośliny, wszystko było pomarańczowe. Um, I ten piasek, um, to może być teraz trochę odjechane dla Was wszystkich, ale mimo wszystko będę to Wam tak mówić, żebyście mogli trochę wsiąknąć w te tematy. Są przysłane z południowej półkuli ziemskiej. A oczywiście dla nas to jest to kontynent afrykański, tak? To jest energia, z której kontynent afrykański się oddziela i jest to ból, który został stworzony przez kraje europejskie na południowej półkuli ziemskiej.
I ten ból jest wysłany energetycznie w formie natury do Europy Zachodniej. Um, to jest forma pojednania energetycznego, oddania bólu z powrotem i teraz jest nadzieja, że Europejczycy go przyjmą. Ale uczucie będzie takie, że Europejczycy będą mieli uczucie, czy nie wiem, rządy, czy nie wiem kto, tak, ale było mi to tak pokazane, jakby to było trafione tutaj. Ja nie wiem, co to jest za miejsce, ale jeżeli się nie mylę, że wiem, jak tutaj człowiek jest uderzony, to coś się z nami dzieje, nie? To chyba padamy na prosto chyba, jak w boksie, nie? Um, jest chyba knockout. No właśnie, takie uczucie knockoutu będzie. O właśnie, tego słowa mi brakowało. Knockout. Um, ale chodzi o to, chodzi o pojednanie, ok? To jest energia pojednawcza, a dla Afryki czy dla półkuli południowej jest to energia wybawiająca i powodująca, że wtedy ci ludzie, te kraje nie żyją w bólu, co nam zrobili, tylko zaczynają powstawać i zaczynają tworzyć własny świat. A na swoich własnych prawach, dwa na praworządności, czyli może będzie z czasem mniej, nie wiem, różnych dziwnych historii, które się tam zawsze dzieją, nie? E, praworządność i takie uczucie, że możemy wreszcie zacząć tworzyć nasz własny świat, bo oddaliśmy od siebie ten ból gnębienia, wykorzystywania i tak dalej, i tak dalej, tak? To jest jedna kwestia. Czyli tak, półkula południowa wysyła te piaski na Europę Zachodnią. Ale świat jest podzielony na wschód-zachód też, tak? Czyli um, na wschodzie, i teraz pytanie, gdzie czujesz się przynależny, um, świadomościowo i energetycznie, i może też i geograficznie faktycznie, um, tam będzie dużo spokojniej. Znaczy na zachodzie będzie bardzo niespokojnie, natomiast na zachodzie będzie dużo spokojniej. No więc się zapytam, jak tam może być spokojniej, skoro na wschodniej Europie mamy wojnę. A zostały pokazane um, jakby dwie, dwóch osobników, którzy przepychają taką białą chmurę, białą. Ona nie była ciemna, ona nie była szara, ona jest wolna od argumentów, kłótni, niesnazek, jakichś zarzutów. Jak to on mi powiedział, to jest powietrze, powietrze, czyli energia powietrza, jako też chmura, bez informacji, ona już nie ma żadnych informacji. To jest takie przez, przesuwanie dla przesuwania, ale tam już nie ma, tam jakby się wszystko już wylało i wiecie, to troszeczkę jak w partnerstwie, tak? Jak zaczynamy się kłócić, bo małżeństwo zaczyna nie funkcjonować, bo wszyscy mają, bo jedna i druga strona się zastanawia, odejść, nie odejść i tak dalej. I dopóki się kłócimy, to jeszcze na nas nam zależy, ale w pewnym momencie już jest takie, ale mnie się już nie chce kłócić, po prostu odchodzę, bo nic już tu nie ma o czym rozmawiać. I trochę takie uczucie miałam, takie przesuwanie to dla przesuwania. No więc zadałam pytanie, momencik, momencik, ale jak to jest możliwe, skoro właśnie Ameryka, czy Kongres Amerykański uwolnił tam, nie wiem ile, ponad sześćdziesiąt miliardów dolarów wsparcia dla Ukrainy, wojny ukraińskiej. I tutaj zostało mi coś powiedziane, co, co ja bardzo mocno biorę pod uwagę. Może macie jakieś informacje, ja ich nie mam, tak? Ale może gdzieś tam się coś doczytaliście, bo jak jakiś czas temu Kongres przyblokował pieniądze dla Ukrainy, to ja dwa dni wcześniej miałam sen, gdzie widzę Bidena w rozmowie z jakimś tam innym facetem i mówi, nam już nie wysyłamy pieniędzy, bo z miliona dolarów, które tam wysyłam, dziesięć tysięcy jest używane na to, co my chcemy, żeby było użyte, a reszta jest rozdawana w, w ręce ludzi prywatnie, tak? Więc to nam się nie opłaca. I dwa dni, te, dwa dni później zamknęli te pieniądze. Kongres przestał finansować tą wojnę, więc um, coś myślę było na rzeczy. Natomiast tu, jak ja się zapytałam o te pieniądze, zostało mi powiedziane, że ono nie jest, to nie są pieniądze do finansowania wojny, nawet jeżeli nam to jest tak sprzedawane. I kongres tylko dlatego je dał, bo one są właściwie takim planem Marshalla dla Ukrainy przede wszystkim. Czyli odbudowa kraju. I tylko dlatego zostały. Może coś wiecie na ten temat, może nie, nie wiem, ale takie informacje dostałam. To to jest Wschód. Teraz Polska. Polska, bo się zapytałam, gdzie jest ta, gdzie jest ta granica, gdzie się zaczyna zachód, gdzie się zaczyna wschód. I granica przeszła przez Polskę. Co nie dziwi, bo my jesteśmy bardzo podzieleni, ale nie tylko my. Niemcy też są bardzo podzieleni, tak? Są, bardzo dużo krajów ma ten albo wschód-zachód, albo północ-południe, tak? Włochy mają północ-południe, Hiszpania ma północ-południe, ale my, Niemcy, mamy wschód-zachód, tak? Tam zawsze, nawet jak już tych granic gdzieś tam na przykład w Niemczech nie ma, ale mental, mentalnie tam ciągle są podziały, tak? Czy ktoś jest z N R D-ówka, czy ktoś jest z Niemiec zachodnich, to ciągle gdzieś tam wisi, tak?
O, i ten podział jest dokładnie od Gdańska, cak na dół przez połowę Polski. Dlatego się Cię zapytałam, gdzie czujesz się przynależny. Ponieważ um, ta zachodnia Polska, jak mi została pokazana, to były tam rysy, tak? Tam, tam były takie rozłamy, rysy, szczególnie na północy, tam Szczecin, gdzieś tamte tereny, tak? Takie rozłamy, nie wiem, o co chodzi. Um, coś z wodą? Um, ale to wszystko ma um, prowadzić do tego, że ludzie się bardziej zjednoczą. No, pra- no zawsze jest tak, że jeżeli a zaczynają się jakieś tematy, jakieś problemy, to, mm, przepraszam bardzo, to, to zaczynamy gdzieś tam się łączyć w grupy. Więc tutaj ten zachód będzie pochłoniony jakimiś tematami tam właśnie na północnym, północnym zachodzie. Generalnie. Dobra, a na, za, a na wschodzie, powiem Wam szczerze, że ja tego nie zrozumiałam. To wszystko było w jakiejś wacie. Um, trochę oddzielone. Warszawa też tam jest, nie? Warszawa jakby też należała do tego. Nie wiem, nie wiem. Nie chcę tego tak teraz geograficznie, wiecie, bo to energetycznie może być troszeczkę różnie. Ale ym, to wszystko było białe, w watę zapakowane, ym, jakby, nie wiem, oddzielone od rzeczywistości, od uziemienia. Yy, trochę wszyscy jak dzieci we mgle. Yy, bardzo to było dziwne. Bardzo to było dziwne, bez, nie wiem, wykąpani w mleku, nie wiem. Bardzo to było dla mnie dziwne, wykąpanie w mleku. Ale dlaczego wykąpanie w mleku? Mleko to jest coś, co jest, co pochodzi od matki, jest dla dziecka, jest wszystkim. No ale to nie było, że mlekiem i miodem płynące. Nie, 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 to nie o to chodziło. Um, zabezpieczone. Czy to o to chodzi? Tak, zabezpieczone. Czuję się zabezpieczone. W jaki sposób zabezpieczone? Okej, chodzi o, jeżeli, jeżeli wschód Polski się czuł w jakikolwiek sposób nie, um, niepewnie, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na ukraińskiej granicy, to poczuje się zabezpieczone w maju.
Może przez te finansowanie Ukrainy, może przez jakieś ruchy polityczne europejskie, nie wiem, ale tu jest jakiś taki, że znaczy takie uczucie, że będąc tam na wschodzie, czuli do tego momentu jakieś niebezpieczeństwo, to poczują się zabezpieczeni. Okej. Dobra, no i na koniec się zapytałam jeszcze, dobra, ale co ja mam Wam powiedzieć na koniec tego wszystkiego? Co macie wziąć do siebie, tak? I a, informacja była, macie zacząć zadawać pytania. Macie zacząć się interesować tym, co się dzieje na świecie. Nie na świecie w sensie oglądania wiadomości, bo to nie o to chodzi, tylko to, co ty osobiście odbierasz. I nie chodzi o to, żeby pytać innych. Nie chodzi o to, żeby, bo ja myślałam, okej, znaczy trzeba pewnie się w grupach łączyć i, nie wiem, dywagować, jakieś communities, coś tak. Nie, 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 nie. W ogóle nie w tą stronę. A chodzi o to, że każdy ma sam zacząć poszukiwać, zadawać pytania, być, um, być takim naukowcem tego wszystkiego, zadawać naprawdę głębokie pytania, e, przy czym, wiecie, moje pytania są inne niż wasze. Wy macie każdy swoją jakąś tam specjalność, tak? Jakiś talent zadawania pytań, czy, czy, czy jakieś takie, twoja budowa jest taka, że ty będziesz zadawać inne pytania niż ja zadaję, tak? Moje pytania kręcą się zawsze wokół tego, co znaczy każdy element natury dla nas. Energetycznie i później ziemsko, tak? Ale ty możesz zadawać zupełnie inne pytania. Fakt jest, że mamy zaczynać zadawać pytania głębokie, e, dotyczące naszego bytu, istnienia, kosmosu, wszechświata, tego typu rzeczy. A, I ty masz za, sam zacząć szukać, masz zacząć być sam naukowcem, um, dochodzić do swoich prawd. Nie praw, których ja ci mówię, kto, ktoś inny ci mówi i tak dalej, i tak dalej, tylko swoich własnych, indywidualnych prawd. I teraz tak, jeżeli weźmiemy tą koniunkcję Jowisza z Uranem, tak, w byku, który nam będzie zmieniał um, wartości nasze wewnętrzne, którymi żyjemy, które dotychczas tworzyły nasz fundament, tak teraz ten fundament będzie zupełnie inny, ok? I to nam pomoże. Uran, Uran zawsze nam otwiera. Uran, jeżeli zobaczysz jego sygnał, sygnał, znak astrologiczny, tak? To to jest astrologiczne słońce, czyli kro, yy, przepraszam bardzo, kółko z kropką, to jest słońce, ze strzałką do góry, tak? Czyli my się otwieramy na górę, tak, do tego wszechświata i ściągamy innowacyjne pomysły, tak, wszystko, co jakby nie pasuje prawie do tej ziemi, które mm, eskaluje nas w zupełnie nowy wszechświat, na zupełnie nową linię życiową um, i, i, i światową, że tak powiem, czas, czasowo, czasowo-życiową dla świata i dla nas um, jako indywiduum, tak? Um, więc ten uran ma nas um, wydobyć z tego naszego wygodnego światka, które sobie stworzyliśmy, którzy inni dla nas stworzyli i my tak sobie tutaj w tym e, ciepłym mm, domku, czy pokoju, czy łóżku sobie tam stworzyliśmy takie nasze e, siedzisko i, i teraz z niego e, musimy się gdzieś tam wydostać znowu do góry, bo y, tracimy kontakt z rzeczywistością, która nie jest tym, co myślimy, że jest naszą rzeczywistością. Nasza rzeczywistość jest tam na górze i na nią mamy się otwierać. Ok, dobra. Teraz tak Was zakręciłam już, że już nic nie wiecie, się zastanawiacie i co ja z tą informacją zrobić? Nie wiem, nie wiem, ja też nie wiem. Będziemy, będziemy przyglądać się temu wszystkiemu, co się będzie działo i um, skupimy się po prostu na naszym życiu, tak? Ale pamiętajcie, nie zapomnijcie zadawać pytania, więc wszystko, co Wam będzie takie, ale co tu się dzieje? Dlaczego to jest właśnie tak? I właśnie wtedy wgłęb się w te tematy i zobacz, jakie informacje będą do Ciebie dobiegać, dochodzić, co zobaczysz nagle na zewnątrz, jaki, nie wiem, filmik YouTube'owy Ci nagle, yy, ka- znaczy tak wiesz, przyjdzie nie wiadomo skąd, tak? Zbieraj po prostu informacje, które Ci są dawane, bo to jest nasze zadanie, bo nam jest wszystko dawane, tylko my musimy to zacząć brać, tak? Więc, um, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, życzę Wam naprawdę w miarę spokojnego maja, ale nie zapominaj rozwijać się dalej, żebyś rósł swoją siłę i swój potencjał i przede wszystkim go odkrył. Życzę Wam miłego maja i do zobaczenia. Pa!